Siemka, siemka. Witam Was niesamowicie serdecznie na naszym wspólnym kanale. Zakupy od Jasona i nie tylko. Nie są to takie jakieś megaśne, duże zakupy, ale są same petardy. Na początek pokażę Wam coś takiego. Jest to, jest to pięć funtów. A na pierwszy rzut oka normalna moneta, nie? Ale zaraz Wam coś pokażę. Uwielbiam takie monety. Są megaśne. Normalna, normalna e, pięciu, pięciofuntówka. Zgadza się. Zgadza się. Pięć funciaków. Ale e, diabeł tkwi w szczegółach. Tada. Jest potrójnej grubości. Jest potrójnej grubości. Do porównania Wam pokażę takiego zwykłego, no nie zwykłego. A to jest Edward, którego niedawno kupiłem. Zobaczcie to. No jest mega, jest torpeda. Uwielbiam, uwielbiam takie monety. E, tutaj gdzieś jest napisane, to nawet e, ja tego nie znalazłem. Tylko, tylko Monika to znalazła. E, gdzieś tu są takie fajne cyferki. Aha, tutaj to jest właśnie chyba to. Tu widzicie pięćdziesiąt siedem na dziewięćdziesiąt dziewięć. Nakład, nakład dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk. I ja mam pięćdziesiąt siedem. No widać, że moneta jest wypalcowana. Ale podejrzewam, że no jakiś milk chyba tu jest nawet. Podejrzewam, że to jest do, do, do ogarnięcia. Więc, więc jest mega. Więc jest mega. Duży kapsel, jak zauważyliście. Duży kapsel, jak na taką monetę. To ją sobie położymy tutaj. Ale to nie wszystko. To nie wszystko, gdyż mamy jeszcze drugą taką monetę w pudełeczku.
Niestety pudełeczko jest na wielki połysk i wszystkie odciski palców bardzo są widoczne. I mamy drugą taką monetę. Tej monety już nie będę wyciągał. Generalnie moneta jest taka sama. Tyle, że jest z piętnastego roku. I tutaj zobaczcie nakład. trzydzieści sztuk. Czyli no, to są monety z najmniejszym nakładem, jaki, jakie, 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 jakie widziałem, jak, a już na pewno jakie posiadam. Także każda moneta waży siedemdziesiąt pięć gram w próbie sterling, czyli takie powiedzmy dwie i pół uncji. Mega, mega. Monety zakupione w, od Jasona w cenie złomu. Yy, kosztowały mi obie z funtów sto pięćdziesiąt, czyli powiedzmy załóżmy siedemdziesiąt pięć za sztukę. A mamy też właśnie, też mamy Morgana. Morgan, popularny rocznik. Popularny rocznik. Taka fajna, fajna, fajna taka patynka. dwudziesty pierwszy rok. Fajny stan. Za Morgana zapłaciłem, zakupy robiłem w zeszły piątek. Yy, powiedzmy yy, mm, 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 no, no, jedenastego września, października. jedenastego października. To są takie ceny, yy, no, jakie, jakie teraz trzeba płacić za, za, za srebro. Mega, mega kolejny, kolejny fajny Morgan do, do kolekcji. Moneta bardzo dobrze Wam znana, więc nie będę się... O, horrender. O, horrender, kurde. O ja pierdziel, ale porażka. No, trzeba uważać. Muszę zrobić porządek na, na biurku. Tak. I kolejną monetą jest, jest Młoda Wiki. Młoda Wiki. No, nie, nie, nie byłbym sobą, gdybym nie palnął kamery. Młoda Wiki, czterdziesty czwarty rok. Naj, najrzadszy rocznik, jeżeli chodzi o, o, o tego rodzaju monety. Czemu kupuję? Czemu kupuję takie monety? Gdyż cenowo one się nie różnią zbyt Na, na, na okres dzisiejszy od tych monet. Te monety w złomie to już jest na, na, na eBayu ciężko dorwać poniżej trzydziestu pięciu funtów. Cena złomu to jest około trzydziestu pięciu. Także ktoś wyprzedaje swoje, na, na eBay jak znajdziecie coś w tych granicach, to wyprzedaje swoje stare, stare zapasy, gdyż wiemy, że eBay kasuje z, z, za pośrednictwo. I teraz tak, czemu kupuję takie monety? Kupuję je dlatego, że są to monety o wiele, wiele, wiele rzadsze. O wiele, wiele, wiele rzadsze. I teraz tak. Valve Head nakład jest dwa miliony. Jubilee Head nakład prawie cztery miliony. Na przestrzeni lat, kiedy były te monety wybijane. Tutaj mamy Tutaj mamy czterdziesty piąty, czterdziesty czwarty oraz czterdziesty siódmy. Tych monet w sumie było wybitych trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące dwieście sztuk. czterdziesty piąty i czterdziesty siódmy nakład dokładnie trzysta tysięcy. Z małą przewagą czterdziestego piątego. Tam było sto sześćdziesiąt tysięcy, sto sześćdziesiąt tysięcy, razem było trzysta tysięcy. Natomiast tej dziewięćdziesiąt cztery tysiące dwieście sztuk. Dlatego, dlatego to silver silver ratio jest na chwilę obecną fantastyczne i dlatego kupuję takie monety. Kupiłem mega, mega, megaśną, megaśną monetę kupiłem, koronę, ale to wam jeszcze, jeszcze nie powiem co, bo nie obejrzycie filmu w ogóle, to wam pokażę. Moneta już jest generalnie u Moniki, a ja ją muszę po prostu tylko od Moniki odebrać. I na koniec, no moneta, z której się najbardziej cieszę. Kupiłem fejka. Mamy tutaj dwie, dwie meksykańskie monety. Dwie meksykańskie monety i już pewnie zauważyliście różnicę na monecie z lewej strony. Yy, nie wiem nawet, co to jest za moneta, jaki to jest nominał. Czy to jest jakiś yy, osiem rupii.
No nie, no osiem rupii to nie jest. To jest żart, ale no będę musiał rozszyfrować te, te symbole. osiem R, Z S, nie wiem. Nie wiem, czy to jest jakiś meksykański dolar. Jest wielkości, jest troszeczkę chyba nawet większy od meksykańskiego dolca, od Morgana. Ale my się skupimy na tym. Jest to podróbka, jest to podróbka z epoki. I jest to podróbka z epoki droższa niż ta moneta oryginalna. I, diab i, i właśnie diabeł tkwi w szczegółach. Jak widzimy, moneta jest wykonana z, tu pewnie dobrze widzicie, jest wykonana z mosiądzu albo z miedzi. Jest wykonany nawiert, ale tutaj widzimy nad skrzydłem, tutaj nad moim palcem, jest punca autentyczności. Te, te, tą historię opowiedział mi, mi, mi Jason. W tych czasach monety krążyły po świecie. Srebro to było srebro. I Chińczycy weryfikowali, weryfikowali monety, czy nie ma podróbek. To była na tamte czasy, to była tak doskonała podróbka, że nabijając puncę, yy, stwierdzili, że to jest oryginał. Że to jest oryginał. Także mamy oryginalny, oryginalną, oryginalną podróbkę z epoki. Jestem zarąbiście, zarąbiście zadowolony. Jak, jak, jak czasem można z takich pierdółek się cieszyć, to nie macie, nie macie pojęcia. Jest normalnie mega. Jest normalnie mega. Porównajmy sobie, porównajmy sobie z, z, z oryginałem. No widać różnicę, widać różnicę, no ale pamiętajmy, że jesteśmy tutaj pod wielokrotnym powiększeniem. Widać różnicę, bo już są przetarcia. Ona to jest moneta właśnie mosiężna, posrebrzana. Także no było się pewnie można łatwo można było się pomylić. No, no mega. Mega. Zarąbiście. Bardzo, bardzo się cieszę z tej, z tej podróbki, gdyż jest to taka prawdziwa, oryginalna podróbka pierwsza w mojej, w mojej kolekcji. Będę musiał rozszyfrować te tutaj symbole, co są, bo, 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 bo nie wiem, nie wiem, co to oznacza w ogóle.
Nie mam pojęcia, czy to są jakieś ten, y, y, jakieś y, namiary na jakiś skarb, czy coś. Nie wiem. Beka oczywiście. Także jest, jest, jest megaśnie. Jest, jest megaśnie. Aha, właśnie, bym był zapomniał. Do tego filmu dołączę. Czasem, czasem znajomi proszą mnie o, o mm, weryfikację. Nie, nie weryfikację. Yy, proszą mnie o wycenę ich zbiorów. Yy, był u mnie Majki. To jest zarąbisty medal, który, który Majki mi dał za, mm, za pomoc. Jakiś tam medal, ale jest zarąbisty. Piękny wzór. Trochę, trochę brązu jest. Poprosił mnie o pomoc w wycenieniu, w sprawdzeniu jego, jego zbiorów. I muszę wam powiedzieć, że to była najlepsza. No nie spodziewałem się zbyt wiele, bo kilka razy już takie coś robiłem i z reguły był, był to generalnie złom. U, u Michaela też było dużo złomu, ale było też sporo, sporo sreberek. Sporo sreberek. Ja wam zaraz ten filmik tutaj będziecie widzieć. Ja tak wstępnie to robiłem tydzień temu. Minimalną kwotę, jaką wyceniłem jego zbiór sreber, to taka minimalna, minimalna było sto pięćdziesiąt funtów. Podejrzewam, że jakby się pobawił w sprzedaż, przepraszam, w detalu, to może by było tam, podeszło pod dwieście, mniej więcej. Jak będziecie mieli chwilkę, weźcie sobie stop klatkę. Tam jest taki hałas w tej drugiej części, bo tam Adrian zaczął akurat hałasować. I, i ten. I może to jakoś wymarzę jeszcze. Jest tam i zobaczycie, jest taki rzut na, na te monety, także jak zrobicie stop klatkę, będziecie mogli, mogli zobaczyć. Była tam, był tam papież, mapka, było pięćdziesiąt szylingów przewiercone na łańcuszku Nokii. Były dwa Kennedy, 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 dwa razy Kennedy z sześćdziesiątego czwartego roku. Było, było parę half crown, floren. Fajne ogólnie monetki i taka garstka, tam trzy i sześć pensówek i chyba dwa szylingi. Także trochę, troszeczkę tam monet było. Był właśnie ten floren, zwłaszcza był w takim świetnym, świetnym stanie. Było od, od groma, od groma Ameryki, ale Ameryka sama była po sześćdziesiątym czwartym roku. Tutaj mówię o, o ćwiartkach, dimach i, i, i połówkach. Wszystko po sześćdziesiątym czwartym roku, czyli generalnie sam miedzionikiel.
Były jeszcze jakieś szilingi, ale generalnie, generalnie no te sreberka, które wam mniej więcej wymieniłem. Także mniej więcej jak, jak dacie radę tam rozróżnić, to podajcie, powiedzcie swoje zdanie na temat kolekcji Michaela. Ja się z wami żegnam. Zostawcie łapki, skoro tego jeszcze nie robicie. Może jakiś komentarz. Trzymajcie się i cześć. Siemka, siemka. Witam Was niesamowicie serdecznie na naszym wspólnym kanale. Jest ze mną Michael, przyniósł swoje skarby. Już zaczęliśmy tutaj sprawdzać i jestem w szoku. Pierwszy raz chyba widzę tyle srebra, gdzie liczy... Generalnie na nic nie liczyłem, ale mamy, mamy tutaj już kilka, kilka srebrnych monet. Tu mamy przy, przy monety przebrane, to jest do przejrzenia, to jest do przejrzenia i cały słoik. To moje. Także my się bierzemy do roboty i będę Was informował, informował na bieżąco. Trochę to zajęło, ale jest naprawdę fajny, fajny efekt. Mamy, mamy garść, dobrą garść, trzy sześciopensówek. Większość w próbie pięćset, ale są też w próbie dziewięćset dwadzieścia pięć. Mamy taką e, jednego reala. Mamy fejka, fejka, fejka dolara, pięćdziesiąt szylingów. Tu są centy, dwadzieścia pięć, dziesięć i pięć centów. <clears throat> Mamy pół, pół koronówki, mamy Kennedy, sześćdziesiąty czwarty rok, fajna próba. Mamy też mapkę papieża. Także kilka, kilka fajnych monet. Medale. Świetne, świetna sprawa. Jestem w szoku, fajny rezultat. Nawet się tego nie spodziewałem. Także tak to, tak to wygląda. Ja jeszcze wam powoli przejadę, przy lepszym świetle może. Tutaj w takich warunkach robię trochę roboczych, spartańskich. No ale na monetki to zawsze trzeba czas znaleźć.
Sorry, nie wiedziałem, że
Majka, Michael, Michael za, za, zaczyna swoją przygodę z monetami. Ma fajny starter. Naprawdę świetne monetki. Napiszcie w komentarzach, jak wy wyceniacie ten zbiór. Głównie chodzi o monety, monety srebrne. Możecie w komentarzach napisać, czy ta konstytucja trzeciego maja to jest srebro. Ja nawet nie sprawdziłem. Można sprawdzić, to łatwiej, ale możecie też napisać. Także tyle z mojej strony. Ja jeszcze mam tutaj fajne zakupy, świetne. To dołożę do tego filmiku, ale już nagram u siebie w studio. Świetna sprawa. Do później.